I znów się spotykamy, więc zapiszmy wzór funkcji liniowej ax dodać b i podstawmy dobrze współrzędne punktów. Wstawiam współrzędną x, może od razu sobie wstawię współrzędną x drugiego punktu. Do tego dodaję b i współrzędna y pierwszego punktu to tyle, a drugiego tyle. I zamykam układ równań klamerką. Ciach. Będziemy odejmowali. W zasadzie już możemy, albo dobra, nie posprzątałem, więc zróbmy porządek jeszcze. 6a dodać b to się równa pierwiastek kwadratowy z 5. 10a dodać b to się równa pierwiastek kwadratowy z 5. I teraz odejmujemy od pierwszego równania drugie równanie. Więc widzimy, że b redukuje się do zera. 6a odjąć 10a to jest minus 4a. To się równa, no tutaj pierwiastki jak odejmiemy, to one też zredukują się do zera. Wychodzi na to, że a równa się 0. Jeżeli <clears throat> a jest równe 0, tutaj oczywiście dzieliłem przez minus 4. Jeżeli a jest równe 0, to oznacza, że funkcja jest stała. Ma stałą wartość.